Witam, witam wszystkich w moim kolejnym poradniku. Dziś chciałbym Wam pokazać, jak wyrenderować film. Dostałem wiele komentarzy z pytaniami, jak odszumić film, jak przybliżyć wybrany obszar na monitorze. I tak, są dwa programy do tego. Oczywiście, przepraszam, jest ich więcej, jest naprawdę ich dużo. Nie jest ich tylko dwa, ja korzystam tylko z dwóch. <clears throat> Jest to Sony Vegas Pro dziewięć i Camtasia Studio siedem. Dzisiaj się skupimy na Sony Vegas. I tak, ja już go mam tutaj włączonego. Wybrany już mam plik, na którym będziemy testować. Dobrze, teraz tak, pierwsze co pokażę Wam, jak przybliżyć wybrany obszar na monitorze. Znaczy z nagra-, nagra-, nagranego przez nas filmu. O, to jest tak T N T nasze tutaj, piękne. Yy, I teraz tak, zaczniemy gdzieś stąd sobie. Klikamy tak, jak jest yy, ta oś, oś czasu wraz z yy, naszym plikiem. Klikamy tutaj taki prostokąt, kwadrat, yy, na którym jak najedziemy na niego pisze yy, event pan or crop. <clears throat> Dobrze. Mm. Cześć, to jest tak. Pamiętajcie, by zapamiętać te y, wszystkie, y, by zapamiętać te dane. Y, u mnie jest to white, y, white, czy jakoś tak tysiąc dwieście osiemdziesiąt, height to jest y, siedemset dwadzieścia, X center y, jest to y, sześćset czterdzieści i Y center jest to trzysta sześćdziesiąt. Dobrze, ja już mam zapisane te dane. I teraz tak, możemy się zająć przybliżaniem filmu. Yy, tak, wybieramy sobie tutaj na tej małej osi czasu yy, jakąś część filmu, na której byśmy chcieli zacząć yy, przybliżaniem. No, yy, yy. O, yy, tutaj chmurkę sobie wybierzemy. I teraz tak, chciałbym Wam pokazać, ile mam, o, moją ilość T T w, tu, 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 tu na dole. Kurczę, kupię kółeczko. Yy, tak, łap, yy, żeby przesunąć t-, ten obszar, yy, klikamy gdzieś tutaj w, te, w to puste pole, łapiemy, przesuwamy. I to jest tutaj też pokazane, co się dzieje jakby tutaj. Yy, no i żeby jeszcze w ogóle powiększać, klik, yy, klikamy ten kwadrat, przytrzymujemy, powiększamy, oddalamy, robimy co chcemy. Yy, Dobrze. To tak, mamy małą ilość T N T, dosyć dużo tego, jak widać. Yy, teraz tak, trwa to chwilkę, chwilkę, chwilkę. I teraz na przykład bym już Wam nie chciał pokazywać mojego T N T, tylko wszystko, co się dzieje na tym ekranie. Więc tak, yy, pamiętajcie o, tej, yy, o tym jakby podpunkcie, o zapisaniu tym. Yy, klikamy tutaj yy, to we coś tam, coś tam. Nie, mój angielski nie jest jakiś tam najlepszy. I tak, ja mam.
Mam cinquecento w holenderskim gazie. Siadaj na kanapie, jak nie no to na razie. Wiesz.
Ok, i jak zauważyliście, powróciliśmy jakby do poprzedniego stanu, w którym zatrzymaliśmy nasze przybliżania. <clears throat> Yy, dobrze. Więc to by było wszystko jak na tą część yy, tej jakby serii. Yy, aha, i tak, klikamy tutaj i możemy zobaczyć, jak to nam mniej więcej wyszło, tylko że ja to trochę przyciszę, bo to jest dosyć głośne, to utwór T N T. Pokażę wam mniej więcej, jak to działa. O, stąd. I start.
Mam cinquecento w holenderskim gazie. Siadaj na kanapie, jak nie no to na razie. Wiesz o tym, baby. Nie wchodź.
<clears throat> Pierwsza część jakby tego poradnika. W drugiej jeszcze coś może dopowiem do, te, do tego przybliżania. A jak zrobić, by to się no, szybciej przybliżało, bo jak widzicie teraz to jest troszeczkę powolne. Ale na dziś kończymy. Yy, yy, odcinki będą się pojawiały codziennie, oczywiście z tylko tej serii renderowanie. Yy, zapraszam Was do komentowania, yy, subskrybowania mojego kanału oraz oceniania, łapkowania i dodawania tych filmów do ulubionych. Yy, dziękuję yy, i zapraszam do kolejnych poradników. Cześć!